Jakbyś miał albo miała ochotę uściąć mi rękę, to nie rób tego, proszę. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Kurczę, nie wiem, jakie to jest zjawisko. Pewnie ktoś, kto uważał na lekcjach fizyki, powie, że te słońce wygląda bardzo duże i nie wiem czemu, ale wygląda cudownie. Dzień dobry i witam znowu w moim mobilnym biurze. Dzisiaj jest dobry dzień, żeby przejść przez cele, które ustawiłem sobie na rok 2020 i zobaczyć, co się z nimi wydarzyło, bo gdy planowaliśmy te cele w tamtym roku, nie wiedzieliśmy o wszystkim, co się wydarzy w tym roku. Ale tak właśnie działa ten świat, że cele czy kierunek, w którym idziemy, to jest rzecz jedna, ale do tego potrzebujemy systemu i procesu działania. Ale pokażę Ci, co w tym roku odkryłem w tym systemie, co nie zadziałało dobrze u mnie i parę takich niesympatycznych niespodzianek, w które się wpakowałem, ale nie ze względu na czynniki zewnętrzne, ale przez swoją głowę. Więc mam taki blok, 3 poziomy i tam wypisałem jakiś czas temu swoje cele. Nawet ostatnio odświeżyliśmy tą stronę, jeszcze jej nie dokończyłem, bo brakuje paru rzeczy. Kto wejdzie na stronę, zrozumie, o co chodzi, ale tam od wielu już lat wypisuję swoje cele. I dla osób, które mnie nie znają, w chwili, gdy budowałem te cele, pracowałem na etacie, nie zatrudniałem nikogo, mało podróżowałem i ogólnie było słabo z różnymi tematami. Ale te cele pozwoliły mi dobrać odpowiedni kierunek i zbudować system pracy, który pozwolił mi osiągnąć parę rzeczy. I jest mi całkowicie dobrze w tym miejscu, gdzie jestem. Natomiast są pewne rzeczy, które wymagają zmiany. I przejdziemy przez te niektóre cele i powiem, co się wydarzyło i co wymaga poprawy i jak te wszystkie cele są zależne od siebie. Więc cel pierwszy, czyli moja waga, moje nemezis, z którym walczę już od dłuższego czasu, 94 kg na rok 2020. Nie udało się. I nie udało się z wielu powodów. Pierwsza rzecz, że wkręciłem się mega w crossfit i to nie taki crossfit, gdzie zrzucamy kilogramy, ale taki, gdzie podnosimy kilogramy. Ale też duża ilość stresu w tym roku, która gdzieś toczyła się koło mnie. To jest też taka idea, że gdy otwieramy kilka firm, jakimkolwiek byśmy nie byli mega zawodnikiem, i tak będziemy musieli robić dużo dziwnych rzeczy i się troszeczkę stresować. Plus moja operacja, plus to, co się działo na świecie, wszyscy wiemy, o co chodzi, niestety źle na mnie działały. Stres na mnie nie lepiej działa, więc już od dłuższego czasu staram się to naprawić, natomiast to jeszcze wymaga chwili czasu. Cel, w który troszeczkę nie wierzyłem na początku tego roku, czyli projekt Walden, aby 7 dni spędzić bez ekranu i to się udało. Wyjechaliśmy do pewnego domu i tam spędziłem 7 dni bez telewizora, komputera i czegokolwiek innego, bez telefonu również. To był fajny czas i planuję to powtarzać. Polecam naprawdę, to jest mega fajna rzecz. 3 projekty związane z podróżowaniem.
Słabiutko w tym roku. I to też jak patrzę na powiązania, to było powiązane z tym, że było dość sporo pracy otwierając te firmy, było też sporo strachu przed tym, co się wydarzy, po prostu nie chciało się planować tych rzeczy. I też wliczam to w to, że zawsze co roku wyjeżdżaliśmy do ciepłych krajów na cały styczeń. W tym styczniu nie wyjeżdżamy. Więc jest mi smutno z tego powodu, natomiast tylko wpływ mamy na nasze akcje, natomiast nie wykonałem akcji i bałem się troszeczkę rezerwować wyjazd w styczniu. Firmy 10 milionów złotych przychodów w naszych firmach, tak. W tym roku ten temat zostanie rozwiązany i też już kończę swoją historię z przychodami, bo też to zauważyłem, to nie jest coś, co jest mega super dobre. Lepiej sobie wybrać jakiś inny cel, jeżeli chodzi o kwestie jakościowe, albo wybrać o kwestie lifestyle'owe u niektórych, żeby załóżmy robić mniej albo podróżować. Więc w następnym roku zmieniam bardziej swoje cele biznesowe, aby były bardziej dopasowane do czegoś, do czego rozmawialiśmy wcześniej, czyli do podróżowania, którego mi strasznie brakuje. I przebywanie w firmie cały czas i bycie tam non-stop praktycznie nie jest czymś, co pomaga w podróżowaniu. Dom też był bardzo ciekawym projektem, który w tym roku realizowaliśmy. Na początku chcieliśmy spędzić tydzień w domu, potem miesiąc w domu. W tym roku nawet spędziliśmy więcej niż miesiąc w domu. Byliśmy przez miesiąc na Maderze, potem byliśmy 2 tygodnie w jednym domu i 2 tygodnie w innym domu. I tak potrzebuję już w tej chwili, do tej pory nie potrzebowałem, dobrze mi było w Warszawie, natomiast Warszawa męczy, szczególnie w tych kwestiach, gdy mamy tą całą sytuację, jaka jest teraz i chcemy się przeprowadzić na te piękne nasze wspaniałe Podlasie, a dokładnie mówiąc Suwalszczyznę. To był też bardzo ciekawy rok, bo spełniłem jedno z swoich marzeń, coś, co zawsze gdzieś tam było, kurczę, to jest coś, czego ja chcę. Nie potrzebuję jakiegoś dobrego samochodu, innych rzeczy, ale Rolex, tak, kupiłem w tym roku Rolexa, jest mi dobrze z tym. Miał być na inwestycję, ale zacząłem go nosić i bardzo dobrze się z nim czuję i noszę. Nikt jeszcze mi nie zwrócił uwagi, że to jest Rolex, to też mi bardzo cieszy, czy jest duża szansa, że nikt nie rozpoznaje, co to jest, tym samym nikt mi nie utnie ręki. Jakbyś miał albo miał ochotę uciąć mi rękę, to nie rób tego, proszę. I jeszcze opowiem o dwóch projektach, które realizuję, czyli projekt, który zakończyłem w styczniu tego roku, czyli medytowanie 365 dni. I powiem szczerze, miałem też w tym roku takie przerwy, gdzie mniej medytowałem i zauważyłem, że to bardzo źle mnie działa. I taka chwila bycia ze sobą, skupienia się na oddechu, po prostu nie myślenia o tym, co się dzieje, a w tym roku wiadomo, dużo się działo, bardzo, bardzo pomaga i miałem chwilę, gdzie było mi ciężko z racji tego, że nie miałem tego czasu dla siebie. No i zakończę chyba ostatnim projektem, który <laughs> najwięcej wywołało chaosu w tym roku u mnie, czyli projekt Uśmiech jak Brad Pitt. Dla osób, które znają albo nie znają, zawsze się bałem dentysty i to był dla mnie duży problem, natomiast w końcu się przełamałem w tamtym roku pod koniec i zacząłem pracować z The Clinic Miałem 3 narkozy w tym czasie, miałem cięcia, rozcinania i tak dalej, bo pewna wada genetyczna plus inne historie sprawiły, że dzieje się jak się dzieje, więc próbujemy to wszystko ładnie naprawić. Projekt się nazywa Brad Pitt, bo ponoć na koniec tego projektu ma wyglądać jak Brad Pitt. Na początku się nazywał projekt Krzysztof Ibisz, ale jak się okazało, żona Krzysztofa Ibisza chodzi tam, gdzie ja się leczę, więc żeby nie było confusion, przeszliśmy na projekt Brad Pitt. Tak więc to tyle. Siadam właśnie do projektowania roku 2020, bo możemy sobie ustalać najlepsze cele, mieć najlepsze marzenia, natomiast jeżeli nie ułożymy tego w proces, czyli rzeczy, których wykonujemy, na których się skupiamy, nic nie działa. I to, czego też nauczyłem w tym roku, że po prostu te cele musimy sobie przypominać, bo czasami się zapatrzymy na innych i idziemy w kierunku, w którym nie chcemy iść, więc ja miałem w tym roku takich parę rzeczy, szczególnie w firmach, że więcej, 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 co nie do końca było moim celem, takim osobistym. I więc w tej chwili skupiam się na tym, co jest dla mnie najbardziej ważne, bo wiem, że jak będzie dla mnie ważne, ja będę zadowolony, to i wszyscy dookoła mnie, i moi pracownicy, współpracownicy, moi partnerzy, moja rodzina będą najbardziej zadowoleni, więc zawsze warto się skupić na początku na sobie i dopiero potem skupiać się na tym, co się dzieje dookoła, a nie na odwrót, bo gdy skupimy się na tym, co się dzieje na odwrót, nie dbając o siebie, to możemy wpaść w bardzo mroczne miejsca swojej egzystencji, w których chyba każdy z nas kiedyś był i to nie są dobre miejsca, w których chcemy być. A gdy tam wpadniemy, jest bardzo ciężko się wydostać na tą jasną stronę mocy. Więc zachęcam do podróży jeszcze przez 11 miesięcy. Będziesz ze mną w tej podróży, więc zobaczymy, co z tego dobrego wyjdzie. Więc baw się dobrze, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. A, pokażę jeszcze, w jaki sposób nagrywam to wideo. O, na koteczku mojej córeczki. <laughs> Tak więc dziękuję bardzo. Daj znać, jak twoje cele, jakie cele udało się w tym roku osiągnąć, co się zmieniło w twoim systemie pracy i co planujesz na rok 2021. Jestem bardzo ciekaw. I czy też jak ja planujesz więcej podróżować, robić więcej innych rzeczy niż tylko praca. Dzięki bardzo. Pa!